Siemano, zobaczcie, jakie pyszne jedzonko będę sobie teraz jadła, więc życzcie mi smacznego. Siemano kochani, właśnie sobie teraz wyszłam, wiecie, jest tak coraz bardziej, <laughs> że ogólnie jest tak zimno i będzie coraz bardziej zimniej, ale jest ten właśnie dzisiejszy dzień, gdzie było praktycznie cały dzień słoneczko, teraz jest tak cieplej, więc trzeba korzystać. Siemano kochani, aktualnie idę do moich dziadków, żeby im coś tam zanieść, no coś taki mam outfit, bluzkę taką, proszę bardzo, do tego szare dresiki, no i skarpetki, no i moja torebka, w której mam, no i w której będę miała to telefon. Okej, jeszcze tylko się psiknę perfumami. Okej, idziemy w ogóle. Jezu, te perfumy naprawdę polecam wam. One tak pięknie pachną. Są przecudne. Dobra, let's go! Okej, kochani, a więc idziemy. No i mam przynieść potem jakąś formę. Coś takiego. I muszę wam to nagrać. Mega jesienny klimat, na to liczyłam. Dobra, w każdym razie wracam. No i wiecie, Julka wtedy była na zasadzie taka, że nie, jej się to nie podoba ta kurtka, że ona po prostu jakby spoko, że ja ją mam, że ja sobie, wiecie, kupiłam, ale ona, jej się po prostu tak, wiecie, nie podoba. No i ten. A teraz po prostu ona w niej cały czas chodzi na tańce, bo ona właśnie chodzi na tańce, do szkoły w niej chodzi. <laughs> Więc jednak jej się spodobała, słuchajcie.
No, więc idziemy. Nie wiem, co ja mam do was gadać. Ten vlog jakby wyszedł randomowo, okej? <laughs> Ja w ogóle nie planowałam nagrywać vloga, ale po prostu ja tak mam, słuchajcie, że ja czasem po prostu tak randomowo odpalam nagrywanie i zaczynam po prostu coś gadać. Zaczynam nagrywać vloga. O kurde. Ile liści. Bo ja tak jak mówię, ja bym kochała jesień, naprawdę, bo serio ten vibe, wiecie, ja nie wiem, ciepła herbatka, do tego na przykład taki serial Gilmore, wiecie, Kochane kłopoty po polsku. Więc, dobra, słuchajcie, przechodzimy przez pasy. W każdym razie, bo tak, to bym kochała jesień, naprawdę, bo to ma czasem taki vibe, po prostu, wiecie, no jak jeszcze ja jestem w edukacji domowej i za oknem pada deszcz, jest tak wieje bardzo, a ja sobie siedzę i sobie, nie wiem, robię kartę pracy, to ja naprawdę bym to kochała, gdyby nie właśnie to, że jest tak zimno, przez co jesteśmy praktycznie zamknięci w domu, jej! Jak ja nienawidzę tego, jak wiecie, jak już jest pusta torba, czy tylko mi co chwilę spada. I dosłownie jest tak, że strasznie nie lubię, jak już wiecie, jest pusta torba i na przykład jak nieraz szłam do sklepu i miałam właśnie pustą torbę, to bo nic w niej nie było. To wtedy mi co chwilę po prostu spadała ta siatka i fajnie. <laughs> Tutaj mamy jajka. Dobra, więc zbieram się teraz do domku. A tak wiecie, bez pośpiechu. Widzicie, ile jest za mną liści. Och, fajnie bardzo. No.
Zawsze dajesz się ponieść emocjom. To twój problem. Nie myślisz. To tylko facet. Przeciwnie. Co sugerujesz? Że było warto, bo to miłość twojego życia?
Okej, kochani, czas teraz na małą taką pielęgnations. Więc zakładam opaskę, żeby, wiecie, tutaj włosy mi nie wchodziły ani nic. W ogóle, kurde, tak dawno nie zakładałam tej opaski, bo przeważnie właśnie, nie wiem, wiecie, używam gumki do włosów, więc... <laughs> Ale w każdym razie na pierwszy ogień idzie creme do rąk. Tak. Już mi się powoli kończy, kurczę blade, więc będę musiała kupić. Ale powiem wam szczerze, że dzisiaj sobie porobiłam egzaminy.
Bo egzamin już tuż, tuż, słuchajcie, on już jest we środę, 15 października. Mam z fizyki egzamin. Czy się jakoś bardzo stresuję? Nie, no, nie, to nie jest jakiś duży stres. O, przez to, że mam teraz takie, wiecie, od kremu, to chyba muszę użyć nożyczek. Chyba tak. Dobra, tutaj przycinamy. Ale powiem wam szczerze, w ogóle to, co jest na moim łóżku, to jak jest moja biżuteria. No. Więc dobra, wyciągamy. I powiem wam, że dzisiaj sobie porobiłam 9 egzaminów. I kurczę, same praktycznie 100%. Przy jednym egzaminie miałam 99%, ale i tak dobrze, słuchajcie. Się bardzo cieszę naprawdę z tego wyniku. No, jestem bardzo dobrej myśli. Projekt będę robić na spokojnie. Już mam, wiecie, wybrane, co będę robić na ten projekt. Więc to też takie, no fajne, prawda? Idę odkurzać dom, także... Dobra, siemano, odkurzyłam. Aktualnie będę robiła projekt, bo czas najwyższy <laughs> zacząć, nawet zrobić po prostu dzisiaj od razu cały projekt z fizyki. No, więc siadam przy komputerze i zaczynam robić projekt. W ogóle dawno nie oglądałam Darii Grula, w sensie Daria Grula, tak ona się nazywa na YouTubie, dawno jej nie oglądałam i okazuje się, że ona nadal nagrywa na YouTubie, z czego jestem naprawdę bardzo taka, wiecie, no fajnie bardzo, kiedyś ją tak dużo oglądałam. No i teraz, wiecie, zobaczyłam, że właśnie wstawiła coś nowego i po prostu obejrzałam już najnowszy odcinek, który wstawiła dzisiaj, a teraz oglądam, przerabiam mój pokój w Madrycie, więc fajnie.
Siemano, będę się z wami już ogólnie żegnać. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapki w górę. No i co? Do zobaczenia w następnych filmach. Tak, w ogóle chciałam wam jeszcze powiedzieć, że się tak nie mogę doczekać, jak na internet, czyli na przykład, nie wiem, na CDA trafi Obecność 4. To jest ostatnia część, ale potem tak właśnie słyszałam, że jest spoko ta bardzo część. No i też jak oglądałam jakieś tam, wiecie, no spoilery właśnie, to no wydaje się, że to będzie właśnie mocna część, więc się nie mogę doczekać, aż będzie na CDA, no i że będę mogła sobie spokojnie obejrzeć. Także no tak tylko chciałam powiedzieć właśnie <laughs> o tym, więc do zobaczenia w następnych filmach, które będą już niebawem, więc wyczekujcie.